Dzień dobry. Dzisiaj jest, dzisiaj jest ze mną moja siostra Liluśka.
Um,
Ma, ma, ja mam takiego ludzika, jak pamiętacie, z serii, a moja siostra ma takiego. Pokaż.
um, um,
To jest chłopak, ale ona uważa, że to jest dziewczynka i chce, żeby to była dziewczynka.
ale, ale ona czasem nie lubi. Ale, ale moja siostra, czyli Fela, nie lubi Fortnite. Bo Fela powiedziała, że kupię Fortnite, a to jest kochany. A potem, jak mi się śniło, to Fortnite.
Lila, nie o tym teraz gadamy, o czymś, czymś innym. Zatem gadamy o Fortnite.
Ej, gębyś.
My tu oglądaliśmy już Fortnite'a. Jak widzicie, może nie widzicie, zobaczcie, oglądaliśmy tu Fortnite'a.
Nie włączę.
I chcemy... Lila, nie włączaj, nie. I chcemy, że byśmy yy, no po prostu się bawili tym Fortnite'em. Mamy te ludziki. Liluś, nie włączaj, dobra? Mamy te ludziki, Liluś. Dobra. Mamy te ludziki. Zobaczcie, mój jest pistoletem. Lilka moja zgubiła pistolet.
Tak.
Zobaczcie. Miał tu broń. I tu pisze Fortnite, jakbyście nie wiedzieli, gdzie to widać.
Ale o tym, ale o tym nie wiem, nie mówić.
Stop, nie, nie ten.
On,
Dobra. Pierwszy raz nagrywam z moją siostrą.
on, on, on nie ma pistoletu, tylko i kupcie mi pistolet dla niego i łapki kulę.
Zostaw. Właśnie, zostawcie łapki w górę i wbijajcie na gabryś i lila shop kropka p l. W sklepie już są dołączone o takie ludziki. Zobaczcie, o takie ludziki już są dołączone i o takie. Jak wam mówiłem, to też, też takie bransoletki. Yy, zobaczcie, zaraz wam pokażę. Tu chyba nie widać. Yy, takie jak wam pokazywałem na tymi. Lila, ściągniesz mi bransoletkę? Ściągnij. Zaraz wam pokażę. Nie, nie wyrywaj. Nie wyrywaj, tylko tak z ręki ściągnij. O! Zobaczcie, takie. I zobaczcie, je można... Wło- włóż je. Zobaczcie, je można włożyć. Zobaczcie, je można włożyć.
I można by je wkładać na rękę. Potrzymasz... Ka- y, nie, stop. Dobra, później się tym zajmiemy.
Ale taki ludzik nie potrzebuję, bo a ja jestem tak i lubię Fortnite.
Lila.
Ale nie takie, że ja kamerę czas podtrzymam, ale nie, mój, mój Dawid zaraz y, będzie zły na mnie.
Nie, nie będę zły. Dobra, jak wracaliśmy do tematu, ym, to, to
Łapkę górę,
wiemy, wiemy, że y, widzowie wią, Liluś, y, że mają zostawić łapkę w górę, wiesz? I sub...
Kocham.
Właśnie, moja siostra wysłała wam buziaczki. Wyślij buziaczki. No i do następnego odcinka, tak? Piątka, Lila. I bum. Nie.
Bum.